Wyobraź sobie to. Jesteś na środku oceanu. Fale unoszą cię spokojnie, słońce pieści twoją twarz, a ty czujesz się wolny. Ale nagle coś zaczyna ciągnąć cię w dół. Czujesz, że łódź, na której płyniesz, jest obciążona czymś, czego nie widzisz. To ciężary, które ktoś wrzucił do twojej łodzi. Manipulacja, brak szacunku i puste obietnice. Te rzeczy powoli, niezauważalnie sprawiają, że toniesz w emocjonalnym chaosie. Dlaczego pozwalasz, by te kamienie zatruwały twoje życie? W relacjach z partnerem, rodziną, przyjaciółmi czy w pracy codziennie decydujesz, co tolerujesz. To, na co pozwalasz, kształtuje twoje życie. Dziś przyjrzymy się trzem toksycznym zachowaniom, których nigdy nie powinieneś akceptować. Poznasz konkretne przykłady, emocjonalne lekcje i praktyczne sposoby, jak stawiać granice. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że ktoś podważa twoją wartość, ten tekst jest dla ciebie. Manipulacja, czyli cichy zabójca zaufania. Manipulacja to nie zawsze otwarta walka. Częściej przypomina delikatne przeciąganie sznurka. Z każdym kolejnym ruchem jesteś coraz bardziej skrępowany, aż w końcu orientujesz się, że nie możesz się ruszyć. To subtelna sztuka wpływania na twoje myśli, emocje i decyzje, tak abyś przestał ufać sobie, a zaczął podporządkowywać się komuś innemu. Wyobraź sobie, że twoje życie to mapa, którą sam rysujesz. Manipulacja sprawia, że ktoś inny zaczyna w nią ingerować, zmienia kierunki, wymazuje twoje cele i rysuje swoje własne. Co najgorsze, na początku nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Jak rozpoznać manipulację? Gaslighting, podważanie twojej rzeczywistości. Manipulant próbuje cię przekonać, że to, co widzisz, czujesz lub pamiętasz, jest błędne. Przykład? Wyrażasz swoje emocje, a ktoś mówi: przesadzasz, nigdy tak nie powiedziałem. Albo naprawdę myślisz, że to było takie ważne. Po czasie zaczynasz wątpić w to, co czujesz, aż w końcu sam nie wiesz, co jest prawdą. Wyobraź sobie taką sytuację. Opowiadasz partnerowi, że poczułeś się zraniony jego słowami. Odpowiada: nie rozumiem, o co ci chodzi, wymyślasz problemy. Zamiast otrzymać zrozumienie, zaczynasz myśleć, może faktycznie przesadzam. W rzeczywistości twoje emocje są prawdziwe i ważne. To manipulant próbuje sprawić, że je zakwestionujesz. Szantaż emocjonalny, czyli miłość na warunkach. Jeśli mnie kochasz, zrobisz to dla mnie. Znajome? Szantaż emocjonalny to sposób na uzależnienie cię od aprobaty drugiej osoby. Manipulant wprowadza przekonanie, że twoja miłość, lojalność czy przyjaźń musi być udowodniona konkretnymi działaniami. Przykład? Partner mówi: Jeśli mnie zostawisz, już nigdy nie będę szczęśliwy. Czujesz się w potrzasku, bo nie chcesz być odpowiedzialny za czyjeś cierpienie. Kontrola przez winę, czyli narzędzie do łamania granic. Jak możesz tak mówić? Zawsze tylko ty robisz problemy. Manipulacja przez winę to jeden z najpotężniejszych mechanizmów. Manipulant sprawia, że zaczynasz czuć się jak najgorszy człowiek na świecie. Tylko dlatego, że próbujesz bronić swoich granic. Powiesz nie, a w zamian usłyszysz: wiedziałem, że nie mogę na ciebie liczyć. Czujesz ciężar odpowiedzialności, który nie należy do ciebie. Przykłady manipulacji z życia. Manipulacja w związku. Wyobraź sobie, że twój partner za każdym razem, gdy chcesz wyjść z przyjaciółmi, zaczyna mówić, jak bardzo czuje się samotny. Może dodaje: ostatnio ciągle mnie zostawiasz, czuję, że cię nie obchodzę. Czujesz się winny. Wybierasz więc rezygnację z własnych planów, by uratować jego emocje. Ale to pułapka. Po miesiącach zauważasz, że twoje życie kręci się wyłącznie wokół niego, a ty tracisz kontakt z przyjaciółmi, marzeniami i wolnością. Manipulacja w pracy. Twój szef mówi: jeśli chcesz dostać awans, musisz pokazać, że jesteś w pełni oddany. Może zostań dziś dłużej w biurze? Wiesz, że to nie było wprost polecenie, ale czujesz, że jeśli odmówisz, coś stracisz. Zostajesz. Po czasie zdajesz sobie sprawę, że poświęcasz zdrowie i rodzinę, a nagroda wciąż się oddala. Jak się bronić przed manipulacją? Rozpoznaj manipulację. Pierwszy krok to świadomość. Zadaj sobie pytania. Czy czuję się winny, mimo że nic złego nie zrobiłem? Czy moje emocje są bagatelizowane lub podważane? Czy podejmuję decyzje pod wpływem presji, a nie moich prawdziwych pragnień? Jeśli odpowiedź na którekolwiek z tych pytań brzmi tak, być może jesteś manipulowany. Wyznacz granice. Wyrażaj swoje potrzeby jasno i stanowczo. Przykład. Rozumiem, że jesteś smutny, ale ja również mam prawo do swojego czasu i przestrzeni. Nie tłumacz się z każdej decyzji. Masz prawo powiedzieć nie bez poczucia winy. Odzyskaj kontrolę nad swoimi emocjami. Manipulacja działa tylko wtedy, gdy uwierzysz, że to, co mówi druga osoba, jest prawdą. Przypomnij sobie, że twoje uczucia są ważne, a twoje decyzje należą tylko do ciebie. Szukaj wsparcia. Czasem manipulacja jest tak subtelna, że trudno ją dostrzec w samotności. Porozmawiaj z zaufaną osobą, która spojrzy na sytuację z boku. Często usłyszysz: nie zauważyłeś, że ta osoba stale cię kontroluje?
Emocjonalna prawda o manipulacji. Manipulacja jest zdradliwa, bo sprawia, że zaczynasz wierzyć w kłamstwa na swój temat. Czujesz się winny, nieadekwatny, a nawet bezwartościowy. To nie twoja wina. To efekt czyichś działań, które miały podważyć twoją niezależność. Pamiętaj, że manipulacja jest jak trucizna. Działa powoli, ale konsekwentnie. Jedynym lekarstwem jest jej rozpoznanie i świadome odrzucenie. Nie bój się wyciągnąć wniosków i działać. Twoje życie należy do ciebie. Nie pozwól nikomu pisać swojej historii za ciebie. Brak szacunku. Powolne niszczenie twojej wartości. Brak szacunku działa jak powolne, ale uporczywe krople wody, które z czasem drążą skałę. Na początku możesz go nie zauważyć. Ot drobne komentarze, lekceważące gesty, momenty ignorowania. Ale te małe oznaki, jeśli są tolerowane, zaczynają podważać twoją wartość. Szacunek to fundament każdej zdrowej relacji. Bez niego nie ma szczerości, wzajemnego wsparcia, zaufania, ani prawdziwej bliskości. Wyobraź sobie dom bez solidnej podstawy. Na zewnątrz może wyglądać dobrze, ale pierwsza większa burza wszystko zrujnuje. Brak szacunku jest właśnie taką ukrytą wadą konstrukcji w relacjach. Jak brak szacunku się przejawia? Publiczne upokorzenia. Czy zdarzyło ci się, że ktoś zażartował z ciebie w towarzystwie innych, a ty zamiast się śmiać poczułeś, jak coś w tobie pęka? Przykład. No wiesz, ona zawsze wszystko komplikuje, haha, co za dramaty. Na zewnątrz wszyscy się śmieją, ale w środku ty czujesz się poniżony. A potem jeszcze słyszysz, nie bądź taki przewrażliwiony, to był tylko żart. Ale to nie jest żart, to brak szacunku, ignorowanie granic. Mówisz nie, a ktoś nadal nalega, jakby twoje nie nie miało znaczenia. Ale to nic wielkiego, zrób to dla mnie. Albo przestań się tak upierać, to tylko drobnostka. Każde przekroczenie twojej granicy, niezależnie od tego jak małe, jest sygnałem, że ta osoba nie szanuje twoich decyzji. Bagatelizowanie twoich uczuć. Wyrażasz swoje emocje, a odpowiedzią jest: przestań przesadzać. Naprawdę nie ma o co się martwić. Albo inni mają gorzej, więc nie marudź. W jednym zdaniu ktoś sprawia, że twoje uczucia stają się mało istotne, niegodne uwagi. Taki brak szacunku sprawia, że zaczynasz wątpić w to, czy twoje emocje są warte wyrażania. Przypomnij sobie, jak byłeś dzieckiem. Może ktoś ci obiecał coś wielkiego, nową zabawkę, wspólną wycieczkę, wyjście na lody i potem o tym zapomniał. Jak się wtedy czułeś? Może myślałeś, że twoje potrzeby nie są ważne, że nie warto wierzyć w czyjeś słowa. Te same mechanizmy działają w dorosłym życiu.
Wyobraź sobie szefa, który obiecuje podwyżkę od miesięcy, ale wciąż znajduje wymówki. Albo przyjaciela, który umawia się z tobą na ważne spotkanie, a potem nie pojawia się bez żadnego wyjaśnienia. Każdy taki moment mówi, nie jesteś dla mnie priorytetem, a ty zaczynasz w to wierzyć. Jak się bronić przed brakiem szacunku? Zwróć uwagę na zachowanie. Nie bój się nazywać rzeczy po imieniu. Kiedy ktoś bagatelizuje twoje emocje, ignoruje granice czy upokarza cię, powiedz wprost. Czuję, że moje zdanie jest ignorowane. Chciałbym, żebyśmy rozmawiali z szacunkiem. Ważne, by być stanowczym, ale spokojnym. To pokazuje, że wiesz, co jest dla ciebie ważne. Nie usprawiedliwiaj braku szacunku. Często, gdy ktoś traktuje nas bez szacunku, szukamy wymówek. Może miał zły dzień, albo on po prostu taki jest. Ale to nie twoja odpowiedzialność tłumaczyć cudze złe zachowania. Kiedy tolerujesz brak szacunku, wysyłasz sygnał, że to, jak jesteś traktowany, jest w porządku. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają. Twoje otoczenie ma ogromny wpływ na twoje poczucie własnej wartości. Jeśli stale przebywasz z ludźmi, którzy cię ignorują, lekceważą i nie szanują, zaczynasz myśleć, że na to zasługujesz. Dlatego znajdź osoby, które cię wspierają i wzmacniają twoją wartość. Wyobraź sobie Anię, która przez lata była w związku, gdzie jej partner stale ją krytykował. Znowu to źle zrobiłaś, albo czemu zawsze musisz coś psuć? Słyszała niemal codziennie. Ania zaczęła wierzyć, że faktycznie jest nieudolna. Przestała się odzywać, bała się wyrażać swoje zdanie. Ale pewnego dnia zrozumiała, że zasługuje na więcej. Powiedziała swojemu partnerowi, nie chcę być w związku, w którym czuję się nieważna i poniżana. To była trudna decyzja, ale dziś Ania buduje swoje życie na nowo, otaczając się ludźmi, którzy widzą jej wartość. Szacunek to fundament każdej relacji, ale również twojego poczucia własnej wartości. Kiedy ktoś cię nie szanuje, podważa nie tylko relacje, ale i twoje spojrzenie na samego siebie. Każdy komentarz, każda ignorancja, każda lekceważąca uwaga to cegiełka, która buduje mur między tobą a twoim prawdziwym ja. Nie bój się odrzucać ludzi, którzy cię nie szanują. To nie twoje zadanie naprawiać ich zachowanie. Twoim zadaniem jest dbać o siebie. Twoje uczucia, granice i potrzeby są ważne. Jeśli ktoś tego nie widzi, może nie zasługuje na miejsce w twoim życiu. Pamiętaj, że szacunek zaczyna się od ciebie. Jeśli sam traktujesz siebie z miłością i troską, inni to zauważą. Nie akceptuj niczego mniej.
Puste obietnice, ukryta forma zdrady. Puste obietnice są jak piękne opakowanie bez zawartości. Wyglądają dobrze, budzą ekscytację, ale gdy zaglądasz do środka, nie znajdujesz nic poza pustką. Na początku, gdy ktoś składa obietnicę, czujesz się doceniony, ważny, a nawet wyjątkowy. Słowa takie jak zrobię wszystko, żeby ci pomóc, albo możesz na mnie liczyć, cokolwiek się stanie, budzą nadzieję. Jednak gdy przychodzi czas na działanie, zamiast wsparcia dostajesz wymówki, uniki lub ciszę. Puste obietnice to ukryta forma zdrady. Są jak niewidzialne rany, które długo się goją i pozostawiają trwały ślad. Jak rozpoznać puste obietnice? Brak konsekwencji. Ktoś mówi, zadzwonię jutro i cisza. Dni zmieniają się w tygodnie, a ty zaczynasz się zastanawiać, czy ta osoba w ogóle pamięta o swojej obietnicy. Brak działania to sygnał, że słowa były rzucane na wiatr. Obietnice bez pokrycia. Zrobię wszystko, żeby ci pomóc. Ale gdy potrzebujesz wsparcia, ta osoba nagle znika. Tacy ludzie obiecują wiele, ale nigdy nie robią nawet małego kroku w kierunku spełnienia swoich słów. Ciągłe wymówki, nie miałem czasu, zapomniałem, nie udało się. Raz czy dwa takie wytłumaczenia są zrozumiałe, ale jeśli słyszysz je za każdym razem, gdy ktoś miał dotrzymać obietnicy, to znak, że nie traktuje swoich słów poważnie. Wyobraź sobie, że twój przyjaciel obiecuje pomóc ci przy przeprowadzce. Wszystko ustalone. Dzień, godzina. Gdy nadchodzi ten moment, wysyła wiadomość. Przepraszam, coś mi wypadło. To już trzeci raz, kiedy nie dotrzymuję słowa. Jak się czujesz? Może wściekłość, może rozczarowanie, a może zaczynasz wątpić, czy w ogóle możesz na kimkolwiek polegać. Takie sytuacje nie tylko niszczą zaufanie, ale też zostawiają cię z poczuciem samotności. Twój szef od miesięcy obiecuje podwyżkę. Zasługujesz na nią, ale musimy trochę poczekać. Słyszysz za każdym razem, gdy pytasz o konkrety. Po pół roku otrzymujesz kolejną wymówkę. Budżet jest napięty. Wrócimy do tematu za kwartał. Takie obietnice sprawiają, że twoja motywacja spada, a ty zaczynasz czuć się niedoceniony i wykorzystywany. Rodzic obiecuje dziecku wspólny weekend w parku rozrywki. Dziecko czeka z niecierpliwością, opowiada kolegom, planuje, co będzie robić. Gdy nadchodzi weekend, rodzic mówi: nie mamy teraz czasu, może w przyszłym tygodniu. Dla dorosłego to tylko drobne przesunięcie planów, ale dla dziecka to świat, który się zawala. Tak rodzi się przekonanie, że obietnice są tylko pustymi słowami. Dlaczego puste obietnice tak bolą?
Zawiedzione obietnice podważają fundamenty zaufania. Jeśli nie możesz polegać na czyichś słowach, zaczynasz kwestionować każdą relację. Puste obietnice to także cichy komunikat. Nie jesteś dla mnie wystarczająco ważny, żeby dotrzymać słowa. To bolesne, bo wszyscy pragniemy być traktowani z uwagą i troską. Kiedy ktoś cię zawodzi, zaczynasz wątpić nie tylko w niego, ale czasami nawet w siebie. Czujesz, że twoje potrzeby i oczekiwania są nieważne, co może prowadzić do poczucia samotności i rozczarowania. Jak się bronić przed pustymi obietnicami? Ufaj działaniom, nie słowom. Zamiast wierzyć w to, co ktoś mówi, zwracaj uwagę na to, co robi. Jeśli ktoś obiecuje wsparcie, ale nigdy go nie oferuje, nie traktuj kolejnych obietnic poważnie. Twoje zaufanie nie powinno być dawane za darmo. Musi być zasłużone. Naucz się mówić nie. Jeśli ktoś raz za razem cię zawodzi, przestań oczekiwać od niego więcej, niż jest w stanie dać. Powiedz wprost: wiem, że masz dobre intencje, ale nie mogę już liczyć na twoje wsparcie. Stawianie granic ochroni cię przed kolejnymi rozczarowaniami. Traktuj swoje obietnice poważnie. Twoje własne działania mają ogromne znaczenie. Kiedy ty dotrzymujesz słowa, pokazujesz innym, jak ważne są obietnice. To również buduje twój wizerunek jako osoby godnej zaufania. Przykład odbudowy zaufania do siebie. Zofia przez lata wierzyła w obietnicę swojego partnera. Zrobię to jutro, powtarzał. Ale jutro nigdy nie nadchodziło. Zofia czuła, że jej potrzeby są na ostatnim miejscu. Pewnego dnia powiedziała: mam dość słów bez działań. Chcę, by nasze czyny mówiły więcej niż słowa. To był trudny moment, ale dziś Zofia otacza się ludźmi, którzy traktują jej czas i potrzeby poważnie. Dlaczego warto mówić o pustych obietnicach? Każda obietnica to jak umowa między dwojgiem ludzi. Gdy ta umowa zostaje złamana, w relacji pojawia się pęknięcie. Puste obietnice mogą wydawać się drobnostką, ale z czasem ich ciężar staje się nie do zniesienia. Nie musisz akceptować pustych słów. Zasługujesz na relacje, w których czyny idą w parze z deklaracjami. Pamiętaj, że twoje zaufanie jest cenne. Dawaj je tylko tym, którzy potrafią je docenić. W relacjach liczy się nie to, co mówimy, ale to, co robimy, bo czyny zawsze mówią głośniej niż słowa.
Wyobraź sobie, że stoisz na brzegu oceanu. Przed tobą bezkresna przestrzeń, pełna możliwości i spokoju. To twoje życie, twoja droga. Ale żeby wyruszyć w tę podróż, musisz zrzucić balast, który cię przytłacza. Manipulacja, brak szacunku i puste obietnice to ciężary, które nie tylko zatrzymują cię w miejscu, ale powoli niszczą twój wewnętrzny spokój i poczucie wartości. Nie pozwól nikomu wątpić w twoją wartość. Jesteś ważny. Twoje emocje, potrzeby i granice są ważne. Zasługujesz na ludzi, którzy traktują cię z szacunkiem, którzy słuchają cię z uwagą i działają zgodnie z tym, co mówią. Masz prawo do życia wolnego od manipulacji, toksycznych komentarzy i zawiedzionych obietnic. Nie musisz zgadzać się na mniej, bo twoje życie jest zbyt cenne, by marnować je na tych, którzy tego nie doceniają. Nie bój się mówić nie. Twoje granice są twoją ochroną. Każde nie wobec manipulacji, braku szacunku czy pustych obietnic to tak dla ciebie, dla twojej wolności, szczęścia i spokoju. Nie musisz się tłumaczyć, usprawiedliwiać ani pozwalać na to, by ktoś przekraczał twoje granice. Masz prawo żądać szacunku, prawdy i konsekwencji. Zaufaj swojej intuicji. Jeśli coś w relacji cię niepokoi, jeśli czujesz, że ktoś nie traktuje cię tak, jak na to zasługujesz, słuchaj tego głosu. Twoje serce i umysł wiedzą, kiedy coś jest nie tak. Zaufaj sobie i nie ignoruj sygnałów, które mówią, że ktoś cię rani. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wzmacniają. Znajdź tych, którzy widzą w tobie wartość, którzy wspierają twoje marzenia i traktują cię z miłością i troską. Relacje powinny być jak wiatr w żagle, nie ciężar, który ciągnie cię w dół. Pamiętaj, że masz prawo wybierać ludzi, którzy dodają ci sił, a nie je odbierają. Pamiętaj, kim jesteś. Nie jesteś zdefiniowany przez to, jak inni cię traktują. Jesteś silny, wyjątkowy i pełen możliwości. Masz prawo żądać więcej, bo zasługujesz na więcej. Twoja wartość nie zależy od czyjejś opinii, obietnicy czy słów. To ty decydujesz, kim jesteś i jakie życie chcesz prowadzić. Masz siłę, by odrzucić to, co cię niszczy. Manipulacja, brak szacunku i puste obietnice to trucizny, które nie mają miejsca w twoim życiu. Odważ się zrzucić te ciężary. Odważ się wybrać siebie, bo na końcu dnia to ty jesteś najważniejszy. To twoje życie, twoja historia, twoje marzenia. I to ty decydujesz, jak je napisać. Niech to będzie moment, w którym odzyskasz swoją moc. Masz prawo kochać, być szanowanym i żyć w prawdzie. Jesteś wart wszystkiego, co najlepsze. Jeśli ta podróż w głąb siebie była dla ciebie wartościowa, zapraszamy cię do subskrybowania naszego kanału.
Każda subskrypcja to dla nas znak, że to, co tworzymy, ma znaczenie. Twoje wsparcie daje nam energię, by kontynuować tę misję i tworzyć jeszcze więcej inspirujących treści. Dziękujemy, że jesteś z nami. Razem możemy odkrywać siłę, która drzemie w tobie.